Nasze stowarzyszenie wspólnie z innymi stowarzyszeniami, z osobami, które na sercu mają niezawisłość sędziów i niezależność sądów, razem z Fundacją Helsińską spotyka się dzisiaj o godzinie osiemnastej, by prosić o to, byście wsparli niezawisłych sędziów i niezależne sądy. To jest taki może i wyświechtany slogan, wyświechtane słowa, ale chciałbym podkreślić jedną rzecz, że niezawiśli sędziowie i niezależne sądy nie mają służyć nam, sędziom, tylko mają służyć wszystkim, którzy w tym kraju mieszkają. Podkreślam wszystkim, bo każdemu sędziemu zależy na tym, że obojętnie kto przyjdzie do sądu, by miał zapewniony sprawiedliwy proces. Obojętnie czy jest czarny, czy jest biały, czy jest komunistą, czy jest faszystą, czy jest członkiem PiSu, czy jest członkiem Platformy Obywatelskiej, by każdy miał sprawiedliwy proces. A sprawiedliwy proces może mieć tylko wówczas, gdy sędziowie będą niezawiśli, a sądy będą niezależne. Każdy sędzia, który obejmuje urząd, składa przysięgę, ślubuje uroczyście, jako sędzia Sądu Powszechnego, służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej, stać na straży prawa, obowiązki sędziego wypełniać sumiennie i sprawiedliwość wymierzać zgodnie z przepisami prawa i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili proponuje się między innymi, by sędziowie odpowiadali dyscyplinarnie za działania, które mogą uniemożliwiać albo istotnie utrudniać funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości. Każdy może sobie wyobrazić, że w ten worek można wrzucić praktycznie wszystko. Że zależnie od tego, kto będzie u władzy, może uznać, że akurat ta decyzja sędziego utrudnia sprawowanie wymiaru sprawiedliwości, albo tenże sędzia swoją decyzją uniemożliwia sprawowanie wymiaru sprawiedliwości. I w ten sposób każdy sędzia, który narazi się władzy, obojętnie jaka to będzie władza, może zostać usunięty z zawodu, może zostać ukarany dyscyplinarnie. Takie przypadki już są. Nie tak dawno przecież sędzia, który od sześciu lat był na delegacji w sądzie okręgowym, w momencie, gdy odmówił zastosowania tymczasowego aresztowania, po pięćdziesięciu minutach został faksem odwołany z tejże delegacji. Także to nie jest wymysł sędziów, to się już dzieje. Dlatego nasza obecność tutaj sędziów, sędziów w stanie spoczynku, prokuratorów w stanie spoczynku jest takim wyrazem prośby o to, byście państwo walczyli dla siebie, a przy okazji i dla nas o, o niezawisłe i niezależne sądy. Bardzo dziękuję za przybycie tutaj.
Jarocin jest, Jarocin żyje, Jarocin się nie pogodzi z tym, abyśmy do sądu szli po z góry wiadome wyroki. Kochani, ja przez ostatnie pięć lat bardzo często odwiedzam sądy i z pełnym zaufaniem wchodzę, przekraczam te progi, bo idę po sprawiedliwość.
Skończyło się kilka wyroków i chciałbym, bez względu ile będę miał jeszcze rzucanych kłód pod nogi, aby dalej ja i każdy z nas, każdy Jarociniak udawał się do sądu po sprawiedliwość, a nie z góry wiadomy wyrok. Ja dzisiaj serdecznie chciałem podziękować tym, którzy są dla nas najważniejsi. Bo jeżeli złamią, władza złamie sądy, złamie sędziów, szanowni Państwo, my sobie nie wyobrażamy, znaczy starsze osoby wyobrażają sobie, co nas czeka. Młodzież tego nie rozumie. Ja jeszcze raz dziękuję tym wszystkim, którzy dzisiaj się pofatygowali i chcieli swoją obywatelską postawę pokazać Jarociniakom, że ten portfel nie jest najważniejszy. Najważniejsze to są nasze przekonania, to co nasi rodzice nam przekazali i, i prawo, które rządzi i mam nadzieję, jestem przekonany, będzie rządziło w naszym, w naszym kraju na wieki wieku. Amen, jak mówi Owsiak, i o jeden dzień dłużej.